My już prawie dotarliśmy z powrotem do miasta. No słońca nie ma, ale jest jasno, więc mogę wam pokazać, w jak malowniczych terenach sobie tutaj spacerujemy. Mieszkamy, spacerujemy, hajkujemy cały czas po wiosce, która się nazywa Cemoro Lawang i znajduje się ona na wysokości dwa tysiące dwieście metrów. Sam wulkan nie jest dużo wyższy, bo ma tylko dwa tysiące trzysta dwadzieścia czy tam trzydzieści metrów. No i jak widzicie, co chwilę nas mijają właśnie takie jeepy i to są zorganizowane tury. I teraz jeżeli chodzi o koszta takiej wycieczki, to każdą wycieczkę możecie zrobić na dwa sposoby. Albo organizujecie ją sobie sami na własną rękę, z całą logistyką, spaniem i kombinowaniem, jak zrobić to najtaniej i wtedy jest tanio. Albo idziecie sobie na lenia i jakiś zorganizowany tour sobie wybieracie, czy to z waszego hotelu, hostelu, czy to właśnie z jakiejś dużej miejscowości, w której akurat jesteście. I takie tury można sobie zorganizować z Malangu, z Surabai, czy z Banyuwangi, która już jest praktycznie przy samym Bali, albo nawet z Bali. No i teraz wiadomo, im dalej jesteście, tym drożej będzie to wychodzić. Z takiego Malangu, czyli takiej właśnie turystycznej miejscowości, albo z Surabai, taka jednodniowa wycieczka was kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów. Jeżeli robicie to na własną rękę, tak jak my, to jesteście w stanie się zmieścić poniżej pięćdziesięciu dolców. Więc no, jest jakaś oszczędność, jest, a przy okazji no jaka przygoda, bo co to jest za fan, gdzie wsiadacie sobie do fury, wozi was przewodnik w tom i z powrotem, od punktu do punktu i nie wiem, a tak to kombinujecie, trzeba zorganizować pociąg. Pociągów nie ma, bo wyprzedane, więc trzeba kombinować jakiś autobus. Spotykacie po drodze ludzi, z tymi ludźmi dalej sobie kombinujecie, jak tu dalej się dostać, jak to zrobić jak najtaniej. Szukacie noclegu, potem kombinujecie, jak tu sobie wejść do tego parku jak najtaniej, bo żeby tutaj wjechać, to musieliśmy zapłacić opłatę, żeby wjechać w ogóle do tego miasteczka. I teraz dla turystów wjazd kosztuje dziewięć złotych, a dla lokalsów na przykład sześć. Ale że my jechaliśmy tym busem w czwórkę i gościu jest tutaj lokalsem, bo on też tutaj mieszka i ma swoje kwatery, to załatwił nam wjazd na przykład po cenie dla lokalsów. Czyli już trzy złote w kieszeni. Kolejna kwestia, wejście na ten wulkan oficjalną trasą kosztuje was aż ponad dwieście tysięcy rupii, czyli jakieś pięćdziesiąt pięć złotych. Ale są także ścieżki takie mniej oficjalne albo takie robocze, gdzie lokalsi po prostu na koniach sobie tam wjeżdżają i my z takiej ścieżki postaramy się skorzystać. Wtedy wejście na wulkan jest za darmo. Dotarliśmy do pierwszego miejsca, które było opisywane właśnie w kilku poradnikach, jak wejść na Bromo za darmo. Jesteśmy w okolicy hotelu Cemara Ndach.
I patrzcie, i tutaj wcześniej była ta droga, ale teraz są wszędzie jakieś znaki, że uwaga, patrzcie, nawet jest budka ochrony, jest ogrodzone płotem. O, i widzicie, i tu jest droga, i tu jest droga, tędy droga prowadzi. To jest droga konna, ale ludzie też tutaj mogą wejść. I widzicie, wszędzie są znaki, że nie wolno tędy iść. A tak wygląda już ten teren. I tu jest właśnie ta droga, którą my, wiecie, tak razy drzwi nielegalnie byśmy właśnie jechali tam do bazy po to, żeby sobie tam wtedy wbić na ten wulkan. Już widzicie, trochę się odsłania. Już trochę widać tego wulkanu, ponieważ oficjalna droga prowadzi tam i tam są bramki. Tak więc właśnie decyzja, decyzja, czy robimy legalną trasą, czy robimy ją nielegalną. No więc dobra, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Próbujemy tej nielegalnej drogi. Jak widzicie, jest tutaj od cholery kup koni, bo to jest właśnie droga przeznaczona dla lokalsów, którzy sobie tutaj na koniach śmigają. No ale trudno. Ja to jak nie zaryzykuję trochę, to się źle czuję, wiecie? Więc idziemy. I powiem wam zajebiście, bo się mega rozpogadza. I patrzcie, jak teraz kocursko już ten Bromo wygląda. Już się jaram. Już się nie mogę doczekać, aż wejdę tam do góry i będę mógł sobie zajrzeć do krateru. Nie wiem, czemu cicho mówię. <laughs> Tak się tak skradam, jakby, nie wiem, jakby ktoś tutaj na mnie czyhał. Wiesz, tutaj akurat na tej ścieżce leśnej to nikogo nie ma, więc mogę normalnie do was mówić. Nie ma żartów, mimo że ta droga jest za darmo, to jest ona mega stroma, mega śliska, zwłaszcza że, mówię, cały czas jesteśmy w porze deszczowej, więc tutaj praktycznie codziennie pada. Dzisiaj też ma padać za kilka godzin i tam już przez chwilę była taka trasa, że no myślałem, że zaraz będę na dupie jechał, ale no <laughs> się nie poddajemy. Jak już w to weszliśmy, no to trzeba teraz z tym iść. No i widzicie, tutaj na przykład widać, że sporo osób się ślizgało i jeździło, więc powolutku, pomalutku będę sobie tutaj kroczek po kroczku schodził. Ale no, nie jest lekko, widzicie. No. No i dotarliśmy już do samego podnóża. Nie wiem, jak długo się pogoda utrzyma, dlatego w tym oto momencie pokazuję wam wulkan Bromo w pełnej jego krasie.
I widzicie, jak tam się dymi? Das ist wulkan. No i powiem wam, pomimo że może nie jest idealnie, to patrzcie, w jak zajebistym miejscu teraz jestem. I tak, widoki urywają dupę. My już dotarliśmy do legalnej części szlaku, gdzie jak widzicie tutaj już setki jeepów tą i z powrotem i skuterów jeżdżą. My sobie tutaj przebijemy się teraz na przełaj, tam gdzieś do bazy i potem zaczniemy już wspinaczkę do krateru. Dotarliśmy prawie już do podnóży Bromo. Tutaj mamy tą naszą górkę, tutaj jest jakaś świątynia i zaraz za nią właśnie mamy ten wulkan. Więc no ostatni test, ostatni test, czy uda nam się tutaj wejść bez biletu, bo nie jestem pewien, czy tutaj czasem jakichś kolejnych bramek gdzieś nie będzie. No i skoro już tu jestem, to pokażę wam, jak wygląda ta świątynia w środku. Tutaj na wstępie, na wejściu mamy takich dwóch strasznych, niestrasznych ludzików. Tutaj mamy daninę dla bożków. A tak ta świątynia prezentuje się, jak wejdę. I ja mogę wejść tylko tutaj, ponieważ z racji tego, że nie jestem osobą, która wyznaje tą religię, to widziałem znak, że jest zakaz wejścia dalej, niestety. No ale spoko, że chociaż troszeczkę z zewnątrz mogłem wam pokazać. Bo jak widzicie, tutaj jest znak, który mówi, że jeżeli się nie chcemy modlić, to nie powinniśmy wchodzić do tej świątyni. Ostatnia prosta przed nami. Mamy jeszcze tutaj ostatni stop, gdzie możemy sobie zjeść jakieś lokalne przysmaki lub czegoś się napić. Jak widzicie, nie tylko na nogach możecie sobie podejść do tego Bromo. Zresztą jak jesteście leniuszkami, to możecie to zrobić na koniach. Ja czytałem na wielu stronach, które opisywały właśnie trasę na Bromo, czytałem, żeby tych turów na koniach nie brać. No i teraz z jednej strony, no, jest dylemat moralny, no bo wiadomo, no sytuacja podobna jak z Morskim Okiem. Wiadomo, nie męczmy zwierząt, no ale z drugiej strony, no dajemy zarabiać tym ludziom, tak? No, gdyby nie te konie, to może dużo ludzi byłoby tu bez pracy, bez pieniędzy. To nie jest kraj pierwszego świata, gdzie <laughs> jak mu nie wyjdzie z końmi, to sobie pójdzie do korpo. Tylko, no, siedzi tu w górach i zostanie z niczym, więc trzeba też to brać pod uwagę, gdzie się wymądrzamy w takich sprawach. Patrzcie, jakie zajebiste widoki. Kurde, jaram się mega. Taka ciekawostka, Indonezyjczycy mają także swoją Mount Rushmore. Jak widzicie, tutaj też wyrzeźbione są różnego rodzaju twarze na tych skałach. Jeszcze nie dotarłem na szczyt. Jeszcze kawałeczek drogi przede mną, ale patrzcie na ten sztos.
Jeżeli ktoś był kiedyś w Death Valley, no to może kojarzyć podobne widoki. Dotarliśmy już do ostatniej głównej bazy. Jak widzicie, setki, ale to setki koni, setki ludzi. Więc to jest chyba ostateczny punkt, w którym możecie dojechać na koniu. Już reszta i te schody na szczyt do tego krateru, no niestety musicie zrobić już na nogach. Znajduje się tu także ostatnie miejsce, gdzie możecie sobie uzupełnić płyny albo coś zjeść. Chociaż jeszcze tam będzie i tam będzie. Właściwie nie odpuszczają i do samego końca. Są jakieś stoiska, gdzie możecie kupić jakieś pierdoły. Do tego tutaj mamy jakieś takie suszone kwiatki, ale no mi one się do niczego nie przydadzą. No i co? No i to jest nasza chwila prawdy. Jeszcze tylko tysiąc stopni do góry i widzimy się zaraz na szczycie. No i docieramy na szczyt. Ja jeszcze nie wiem, jak wygląda. Zaraz się dowiemy razem. Tak więc oficjalnie witam was na szczycie wulkanu Bromo. Słyszycie ten złowrogi dźwięk? Ja pierdzielę, ale ciary. Jakbyśmy do jakichś czeluści piekieł dotarli. Grubo. I powiem wam, mega, mega czuć zapach siarki. No i skoro jestem na szczycie, to nie może być inaczej. Panorama prezentuje się następująco.
Powiem wam, siedzę tu już pół godziny i naprawdę narobiłem miliard shotów z drona i nie mogę się po prostu napatrzeć i nasłuchać na grozę, ale to grozę po prostu, jaka bije z tego wulkanu, nie? Powiem wam, że jeżeli gdzieś ma być wejście do piekła, to to na pewno jest jedno z nich. Po prostu jedyne w swoim rodzaju przeżycie. Nawet tak się nie czułem, jak byłem na Hawajach i widziałem w nocy właśnie, jak tam lawa bulgotała w wulkanie, ale to nie było tak blisko, to nie było tak na wyciągnięcie ręki, to nie było tak mroczne, tak groźne. Ten dźwięk po prostu jest no jedyny w swoim rodzaju. Ja już sobie wracam na chillerce, za mną Bromo i może takie szybkie podsumowanie kosztowe. Liczę od Surabai. Ja jechałem z, z Yogyakarty, ale z Yogyakarty nie będę liczył, no bo z Yogyakarty no to tury są dużo dalej, są droższe i na pewno nie będziecie tego robić z Yogyakarty. Najbliżej będziecie robić albo z Surabai, albo z Malang, albo z tej trzeciej miejscowości, która jest przy samym promie do Bali. I teraz tak. Jeżeli weźmiecie sobie tour, to taka wycieczka najtańsza, najprostsza, tylko jedziecie na wschód słońca, szybko wulkan, wracacie do domu, kosztuje w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu dolarów. Mi udało się złamać tą cenę na pół i całość tego wypadu kosztowała mnie tylko dwadzieścia dolarów, wliczając już w to wczoraj bardzo smaczną szamkę na kolację w restauracji. I teraz tak, jakie to były koszta? Po pierwsze, autobus z Surabai do Probolinggo kosztował mnie pięćdziesiąt tysięcy rupii. Po drugie, autobus z Probolinggo do Cemoro Lawang, czyli właśnie tej miejscowości pod Bromo, kosztował mnie sto, ale tylko dlatego, że to była sytuacja podbramkowa i że byliśmy już późno i że była nas czwórka. Jeżeli wy będziecie wcześniej, uda wam się to zrobić za pięćdziesiąt, więc będzie jeszcze taniej. Nocleg, tutaj na spółę z kolegą płaciliśmy po osiemdziesiąt pięć. Ja jeszcze wliczyłem do tego wjazd do miasta, który właśnie gościu nam ogarnął trochę taniej, dwadzieścia pięć. I wczorajsza szamka, za którą też zapłaciłem jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy. I była to już naprawdę taka porządna szamka, gdzie miałem i smaczną zupę, i spoko drugie danie, i piwo bezalkoholowe.
I summa summarum wyszło około dwudziestu dolarów. Tak więc, jeżeli chcecie zrobić to po kosztach na własną rękę, no to właśnie tak to wygląda. I powiem wam, cieszę się, że tak wcześnie to zrobiliśmy i że wstaliśmy na ten wschód słońca, bo teraz już wyszło słońce i robi się naprawdę nie dość, że kurzyście, bo ten cały piach się tu kurzy, to jeszcze robi się tutaj naprawdę bardzo tłoczno. No i to chyba będzie idealne miejsce, żeby zakończyć tego vloga, ale to jeszcze nie jest koniec moich przygód w Indonezji, ponieważ dzisiaj mnie znowu czeka kilkugodzinna jazda samochodem do kolejnego miejsca. Znowu mnie czeka ledwo mała dwu-, trzygodzinna drzemka, żeby o dwudziestej czwartej w nocy wyruszyć na kolejny hike. Ale o tym to już się dowiecie w kolejnym vlogu. Nara, mordeczki.